W poprzednim odcinku omówiliśmy zasadę wanny. Inaczej mówiąc, powiedzieliśmy sobie, że sukces w sprzedaży polega na tym, aby spuszczać osady, czyli klientów o niskiej rentowności, aby rozwijać klientów wartościowych i regularnie dolewać nowych klientów o dużym potencjale. Dziś zajmiemy się trochę tym, jak to zrobić. Jak? Nie jeszcze na poziomie umiejętności, ale jak o zdefiniowaniu fundamentalnych zasad osiągania sukcesu w sprzedaży. Dla mnie to nic innego jak odpowiedź na trzy bardzo ważne pytania. Aby osiągnąć sukces sprzedaży, musisz rozmawiać z właściwą osobą o właściwych sprawach i we właściwy sposób. I pomimo tego, że jest to banalnie proste, to to są trzy najczęstsze błędy popełniane przez sprzedawców rozpoczynających proces sprzedaży. Krok pierwszy: rozmowa z właściwą osobą. Będziemy mieli temu poświęcony jeszcze osobny odcinek, czyli w jaki sposób zarządzać całą matrycą decyzyjną po stronie klienta. Jednak już teraz <laughs> mogę powiedzieć, że jednym z największych problemów w prowadzeniu działań sprzedażowych jest to, że my rozmawiamy z tymi, którzy chcą z nami rozmawiać, a nie z tymi, którzy mogą kupić. Bez względu na to, czy sprzedajesz do klientów biznesowych, czy do klientów indywidualnych, często spada, wpadamy w pewną pułapkę sprzedaży do tak zwanych doradców. Inaczej mówiąc, osób rekomendujących. Na przykład, jeśli sprzedajesz gry komputerowe, bardzo często prowadzisz rozmowę z dzieckiem zainteresowaną grami, mimo tego, że właścicielem budżetu jest rodzic. Mało tego, to on będzie bardzo często finalnym decydentem przy podjęciu decyzji. Jeśli tak jak ja na przykład sprzedajesz szkolenia, bardzo często rozmawiasz z działem szkoleń albo z H R biznes partnerami, mimo tego, że to oni będą finalnie dedykowali, czy też rekomendowali Ciebie do menedżerów sprzedaży lub też menedżerów operacyjnych odpowiadających za zespół, który planujesz przeszkolić. I to jest pewna pułapka tego, że docieramy do tych, którzy w swoim zakresie obowiązku mają spotkanie, prowadzenie spotkań i robienie wstępnego odsiewu z dostawców, czyli u sprzedawców, a nie z tymi, którzy mogą podjąć finalną decyzję. Tak naprawdę, jak zrozumiemy, w kolejnym odcinku będziemy o tym rozmawiali, jakie kryteria wyboru mają osoby, które są doradcami, okaże się, że jeden z największych błędów popełnianych przez sprzedawców jest to, że rozpoczynamy rozmowę z tymi osobami, nie wiedząc, kto jest finalnym decydentem lub też nie wiedząc, jakie kryteria ma finalny decydent.
Tak, wiem, wiele osób na tym etapie mówi: Wojtek, ale jeśli pominiemy tego doradcę, to on się na nas obrazi i nigdy więcej nie przyśle nam zapytania ofertowego. Ok, to chciałbym już na tym etapie wyróżnić dwa procesy sprzedaży. Po pierwsze make an order, po drugie take an order. Make an order to sytuacja, w której to Ty decydujesz, do których klientów się chcesz sprzedawać. Inaczej mówiąc, najpierw robisz segmentację rynku, wybierając tych klientów, dla których Twoje rozwiązania mogą mieć maksymalną wartość. Następnie u każdego z tych klientów określasz model podejmowania decyzji, finalnie docierasz do finalnego decydenta i stajesz, starasz się go wciągnąć w proces sprzedaży. Inaczej mówiąc, to Ty proaktywnie zarządzasz całym procesem sprzedaży. Po drugiej stronie jest proces take an order, czyli trochę przyjmowania zamówień. To sytuacja, w której to klient określa u siebie w organizacji problemy, wyzwania, potrzeby, które ma. Na bazie tego wysyła zapytania ofertowe do potencjalnych dostawców i rozpoczyna proces wyboru właściwej e, firmy. Będziemy rozmawiali o obydwu procesach sprzedaży. Zarówno będziemy rozmawiali o tym make an order, czyli w jaki sposób na przykład docierać do klientów, którzy dzisiaj są zainteresowani lub też zadowoleni z korzystania z usług Twojej konkurencji, jak również take an order, czyli w jaki sposób wyróżniać się w postępowaniu prowadzonym przez klienta. Tak czy inaczej, i w jednym, i w drugim, w drugiej sytuacji musisz być w stanie rozmawiać z właściwą osobą. Czym się charakteryzuje finalny decydent? My mamy bardzo prostą definicję. To jest ta osoba, która będzie miała w swojej pracy lub też w swoich zadaniach maksymalnie dużo korzyści z rozwiązania, które oferujesz. Inaczej mówiąc, to jest ta osoba, która będzie finalnym beneficjentem przedstawionego przez Ciebie rozwiązania. Jeżeli dla przykładu sprzedajesz samochody flotowe dla menedżera sprzedaży, inaczej mówiąc, tymi samochodami flotowymi będą jeździli handlowcy, to finalnym decydentem będzie dyrektor handlowy, a doradcą menedżer floty. Mimo tego, że bardzo często menedżer floty będzie podejmował wiele decyzji, a jeśli te samochody mają za zadanie na przykład poprawić wynik finansowy firmy poprzez różne rozwiązania, albo poprzez pozabilansowe finansowanie, albo poprzez to, że rata będzie e, mniejsza, albo poprzez to, że na przykład serwis będzie e, z, z, zaszyty, że tak powiem, w racie, czyli będzie kontrakt serwisowy, to pewnie decydentem finalnym będzie dyrektor finansowy, podczas gdy dalej osoba odpowiadająca za flotę będzie doradcą. I oczywiście bardzo często jest tak, że my nie mamy dostępu do tych finalnych decydentów i rozmawiamy oczywiście z doradcami. A zatem pierwszym krokiem jest rozmowa z właściwą osobą, druga o właściwych sprawach. I to jest znowu bardzo ważna rzecz. <laughs> Bardzo często doradca jest ten, który chce rozmawiać o Twojej ofercie. W końcu on bardzo często jest ekspertem. Ja, sprzedając szkolenia, jeżeli rozmawiam z H R Business Partnerem, mam poczucie, że te osoby są bardzo dobrze przygotowane do tego, aby rozmawiać o technikaliach prowadzonych szkoleń, o tym, jakie będą ćwiczenia, scenki, jakie będą filmy instruktażowe, czy będzie materiał audio, audio wspierający proces uczenia, czy będą testy przed- i poszkoleniowe. Jeżeli bym sprzedawał już trzymając się tego samochody flotowe, to pewnie menedżer do spraw floty jest absolutnie perfekcyjnie obeznany w obowiązujących stawkach ubezpieczeń, kontraktach flotowych, kontraktach serwisowych, dodatkowych pakietach, autach zastępczych i tak dalej. W związku z czym ta osoba będzie bardzo precyzyjnie analizowała szczegóły oferty. On będzie rozmawiał o ofercie. Podczas gdy decydent najczęściej nie ma tej wiedzy, a tym samym częściej jest zainteresowany rozmową, no nazwijmy to what is in it for me? Co on z tego będzie miał? Inaczej mówiąc, jakie konkretne wartości może osiągnąć on i jego organizacja. Jeżeli na przykład mówimy o szkoleniach dla zespołu sprzedaży, to pewnie dyrektor sprzedaży jest bardziej zainteresowany tym, na ile wzrosną kompetencje handlowe jego zespołu, niż jakie będą scenki. Na ile ludzie będą zmotywowani po tym szkoleniu do realizacji bardziej ambitnych celów, a w przypadku sprzedaży samochodów flotowych pewnie dyrektora finansowego bardziej będzie interesowała łączna cyfra, którą jakby zaoszczędzi na całej flocie, niż to, jak będzie skonstruowany kontrakt serwisowy. A zatem bardzo ważnym elementem jest to, że docierając do poszczególnych decydentów, należy rozmawiać o tym, co ich konkretnie interesuje. No i finalnie we właściwy sposób. W jaki sposób prowadzić rozmowę skoncentrowaną na właśnie naszym kliencie. Po pierwsze, my pewnie dzisiaj mówimy, to ma być taka rozmowa trochę jak z kumplem przy piwie. Ona nie musi być jakoś bardzo sztywna, nie musi być ustrukturyzowana, mimo tego, że przechodzi przez pewne bardzo ważne punkty. Ale to, co jest najważniejsze, to w ramach tej rozmowy musisz wciągnąć klienta w relację, tak? Aby był on zainteresowany tym, aby udzielać Ci informacji, które pozwolą mi, czy Tobie przygotować zindywidualizowaną ofertę.
I ten proces, relacyjność, jak również dobre pytania będą przedmiotem kolejnych spotkań. Podsumowując, jednym z najważniejszych elementów, które powinieneś znać i umieć po tej części filmu, jest to, abyś zastanowił się, z kim dzisiaj rozmawiasz. Czy częściej w swojej sprzedaży prowadzisz działania ukierunkowane na take an order, czyli na obsłużenie zapytania, które do Ciebie przychodzi, czy na make an order, inaczej mówiąc, to Ty wychodzisz z inicjatywą rozpoczęcia nowego procesu sprzedaży. Czy rozpoczynasz nowe procesy sprzedaży u obecnych klientów, czy też u zupełnie nowych? Czy otrzymujesz zapytania od swoich klientów, którzy są Twoimi lojalnymi klientami i wysyłają Ci kolejne zapytania do kolejnych projektów, czy też masz dobrze przygotowaną strategię komunikacyjną i marketingową i dużo zapytań z rynku wpada do Ciebie? Dalej, czy rozmawiasz z tymi osobami, które mogą kupić, czy też tymi, które są zainteresowane zebraniem oferty? W kolejnym materiale przyjrzymy się zarządzaniu terytorium sprzedaży. Inaczej mówiąc, porozmawiamy o tym, w jaki sposób wybierać tych klientów, którzy powinni być Twoimi klientami, lub mówiąc bardziej precyzyjnie. Gdy rozmawiam z menedżerami sprzedaży, jednym z częstszych wyzwań są odpowiedzi na dwa pytania. Pierwsze pytanie, na które większość ludzi nie ma problemu z udzieleniem odpowiedzi, to jest pytanie, kto jest Twoim klientem. Drugie pytanie to to, które jest już trudne. Kto tym klientem nie jest? Inaczej mówiąc, w jakiej sytuacji firmy się znajdują, żebyś Ty uznał, że one w tym momencie nie powinny być Twoimi klientami. To pewna duża zdolność rezygnowania z próby sprzedaży do tych, którzy mają niskie prawdopodobieństwo podjęcia decyzji zakupowych, ale jak już powiedziałem, o tym porozmawiamy za tydzień. W kolejnym odcinku przejdziemy już do mocnych kompetencji sprzedażowych, zaczynając od targetowania. A teraz zapraszam do wypełnienia testu.